Witam wszystkich. Dziś jak zwykle powiemy sobie trochę o Bitcoinie, jego pompie, a także Ethereum, E O S, e, Ripple X R P i gdzie jest srebro i złoto, e, na jakich poziomach są i czy złoto zawróci do tysiąca pięciuset. A także wspomnimy, jak Urząd Skarbowy kroił babci kasę. Jeżeli myślisz, że to Ciebie zainteresuje, zapraszam na odcinek. Cześć, witam wszystkich, ja nazywam się Maciek i zapraszam Cię na trzy dwa jeden Crypto Wiadomości. Więc w tej chwili Bitcoin ma swoją pompę, jak widzimy ma oparcie w głównych tutaj średnio kroczących, ale jeżeli sobie przejrzymy na, e, na bardziej detaliczny ruch, to w tej chwili jakby zrobił ten cup and handle i po prostu testuje. Jest teraz odbicie. Jak sobie spojrzymy na, na wolumen transakcyjny, o, to mamy tutaj właśnie, e, przeszliśmy tą barierę i kolejna bariera będzie właśnie tutaj na dziesięciu tysiącach. Więc jest jeszcze trochę energii, co prawda cykle są troszeczkę zawrócone. E, już, e, tutaj widzimy właśnie na histogramie, e, tak zwany bearish divergence. Ten fragment jest, e, niższy, a ten wyższy, a na histogramie ten jest wyższy, a ten jest niższy. Więc tym samym, e, oznacza to, że może być właśnie, e, zawrócenie. Tak samo i tutaj mamy sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt sześć, a tutaj mamy siedemdziesiąt, więc R S I akurat nie pokazuje tego divergence, ale inne histogramy tak, więc zdanie jest, e, takie w sumie podzielone. E, jeżeli jednak sobie bliżej się przyjrzymy, to mamy tutaj ten opór i w tej chwili, e, mamy ten zakręt, tu był retest i idziemy jakby do przodu. Jeszcze tylko sobie zobaczymy. E, tutaj mamy właśnie wsparcie głównych, e, krzywych i jest już no w sumie dosyć spore te R S I, jednak myślę, że będzie właśnie ten test, y, tutaj na dziesięć i kto wie, jeżeli się po prostu rozpędzimy, to możemy dojść właśnie do jedenastu tysięcy. Więc Bitcoin w tej chwili, e, musi przejść po prostu ten poziom kluczowy tutaj, więc może się zbliżyć do tego właśnie, e, poziomu, który wyznaczyliśmy wcześniej. Spójrzmy sobie na srebro.
Więc srebro, jak widzicie, tutaj w tej chwili, to wyłączę, tutaj w tej chwili zmierza właśnie takim głównym kanałem w dół. Jest to silna kumulacja. Spójrzcie, ile energii jest tutaj. Ok. Tutaj ten akurat dałem e, wycinek na Telegram trzy dwa jeden Crypto. Jeżeli spojrzymy sobie tutaj, to w tej chwili widzicie, mamy e, tak jakby tutaj właśnie w tym kanale, zobaczcie, taka kondensacja i tutaj właśnie jest e, taki opór, to po prostu ono się cały czas, jak weźmiemy sobie na godzinówkę, to cały czas ono idzie bokiem, więc przy tak ogromnej energii, jaka jest w ruchu nieliniowym, i jeżeli sobie zobaczymy jeszcze na, e, na cross, jaki tutaj mamy, to jedynie co nas trzyma, to zamknięcie tej świecy powyżej tej dwudziestki jedynki. Wtedy jesteśmy, mamy taki squeeze, więc ten trójkąt tutaj to jest taki squeeze yy, dla tego srebra. Dopóki nie opuści srebro w tą lub w tą stronę, nie jest zbyt bezpiecznie właśnie wchodzić. Jednak jeżeli opuści to górą, to być może będzie bardzo silny wystrzał, więc to już zależy od Was, jaki trade weźmiecie, czy wejdziecie sobie tutaj na przykład z takim stop lossem i po prostu zaryzykujecie, czy będziecie starać się kupić właśnie ten breakout tutaj, te pęknięcie. To jest właśnie ten kluczowy moment dla srebra. Przypominam, jeżeli srebro wybije nam tutaj tą granicę, ten, ten nasz tutaj właśnie dolną tego kanału dużego, no to wtedy e, srebro będzie, będzie istniało bardziej, istniało będzie prawdopodobieństwo, że srebro będzie mogło opaść. E, kolejny poziom to siedemnaście sto dziewięćdziesiąt dwa. Więc możemy teraz tak range'ować tutaj, ale to wszystko zależy od tego, co się tutaj rozegra i w tym małym. No, odpowiedź na ten mały tutaj trójkąt w sumie można, jak on tak się tutaj opiera, to można tutaj na tym oporze go wyznaczyć, więc yy, wszystko zależy od tego małego trójkąta w tej chwili w najbliższych pięciu sześciu godzinach, więc proszę to obserwować. I złoto. Spójrzcie, tutaj niby złoto na godzinówce wygląda jak spada i, i w ogóle, że jest nie za ciekawie, jednak godzinówka to akurat nie jest moja, moja strefa. Tutaj mamy ten, ten tak zwany bearish cross, czyli przecięcie jest no, w, w, na, na spadku. Zobaczcie, za każdym razem jak jest przecięcie właśnie niebieskiej linii do góry, to później następuje właśnie wystrzał. Okay, tak samo tutaj było przecięcie i, i właśnie jest taki właśnie tutaj trend. Jeżeli sobie zobaczymy jeszcze na E, jeżeli sobie zobaczymy na dwusetkę, <clears throat> zobaczcie, w tej chwili mamy squeeze pomiędzy sto pięćdziesiątką a właśnie a setką. I podejrzewam, że, sre, że złoto będzie właśnie tak bounce'ować tutaj. I jeżeli tu mamy właśnie ten cross, który widzieliśmy wcześniej, jeżeli, on, jeżeli ta dwudziestka będzie przecinała kolejne linie, to być może złoto będzie miało swój retest właśnie do tego tutaj punktu. Zaraz Wam pokażę, co jest ten punkt. O, e, patrzcie, i teraz e, właśnie z, złoto ma taką konsolidację. Spójrzcie tutaj i tutaj. Tu miało podobną i tu miało podobną i potem jest wystrzał, więc w tej chwili e, mi się, no, jeżeli patrzeć na tę właśnie powtarzalność, to złoto powinno pójść jakieś siedem procent do góry. Jednak ta formacja tutaj może nam przypominać też e, z poprzedniego odcinka z poradnika e, e, bullish właśnie harami, czyli jakby potwierdzało to, co już tutaj właśnie określiliśmy. Jedynie, co mi się nie podoba tutaj, to jest właśnie ta dwudziestka jedynka. Zaraz może ją pokażę troszeczkę lepiej. E, dwudziestka jedynka, widzicie? Ona pełni teraz rolę dynamicznego oporu tutaj, więc dopóki się nie znajdziemy nad tą dwudziestką jedynką, to szanse pójścia w górę no, są trochę e, małe, gdyż jeszcze e, wszelkie indykatory, zobaczcie, idą właśnie do dołu. E, co prawda stochastic już ten szybki się w sumie tu wyzerował i ten dolny już e, też zmierza, więc być może będzie taka konsolidacja tutaj i potem właśnie wystrzeli. No zobaczymy, spójrzcie, to bardzo podobnie to wyglądało, jak sobie zobaczymy tutaj, e, też mieliśmy taki duży spadek i potem e, przykrycie. Wszystko zależy od tego, jak ta świeca właśnie się zakończy, gdyż ona może właśnie zwiastować Morning Star, czyli poranną gwiazdę. I teraz e, jeszcze sobie popatrzymy tylko na, zobaczcie, na Binance Coin, ok, B N B. No, wypadł z tym. Ok, więc B N B, e, tutaj mamy wyznaczenie bardziej takie, o, mniej więcej. Więc B N B jakby wyłamuje się już teraz. Zobaczcie, tutaj był ten, e, jest takie zaokrąglenie. Już tutaj znaleźliśmy support. A ja może to tak oznaczę. E, może oznaczę to stałą linią, żeby każdy sobie to mógł zobaczyć bardziej. O. Patrzcie, widzicie? Jest tutaj support i w tej chwili już przechodzimy i możemy sobie narysować drugi support w tym miejscu. W tej chwili patrząc na wszelkie różne indykatory, czyli to jest tak zwany ten nasz price action, ok?
W tej chwili widzę właśnie, że już jest jakby na, na dniówce zaczyna być odwrócony powoli trend. Tu jest, mamy ten główny trend, który spada, ale tutaj właśnie mamy odwrócenie. Jak sobie spojrzymy, zobaczcie, spojrzymy sobie na, na nasz tak zwany podstawową taką strategię dwóch kroczących, dwudziestki, jedynki, pięćdziesiątki, to już mamy ten tak zwany golden cross tutaj i zobaczcie, ona suportuje, widzicie tutaj, suportuje właśnie ten ruch, więc B N B może mieć swój ruch, gdzie jego target będzie wynosił na coś około tego supportu, podejrzewam może trochę pod nim, trzydzieści tysięcy, więc mówimy tutaj o pięćdziesięcioprocentowym wzroście, ok? W przeciągu paru, podejrzewam, parunastu dni. No jeżeli będzie taka duża pompa, no to e, może będzie wcześniej, co prawda paliwo w baku jest, no ale <clears throat> zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze sobie tylko e, obejrzymy cykle. Cykle bardzo dobrze już wychodzą, zobaczcie, to są na dużych osiach czasu, więc w, w, po prostu będą to duże ruchy. E, tutaj jeszcze powiedzmy sobie parę słów o E O S-ie. E O S właśnie się wyłamał i patrzcie, obserwujcie to, to jest wielokrotny taki head and shoulders, multiple head and shoulders to się nazywa. W tej chwili R S I jest na bardzo wysokim poziomie w tej chwili. Ja osobiście w E O S-a nie będę wchodził na Bybicie, jednak yy, będę czekał, aż widzicie, on się zeruje w tej chwili, a energia rośnie i mi się wydaje, że retest będzie do czterech czterdziestu. Jeżeli utrzyma ten poziom na czterech czterdziestu, o, zobaczcie, to praktycznie nie widzę tutaj e, za bardzo, nie widzę tutaj za bardzo, co mogłoby mu przeszkodzić, żeby doszedł do, e, do na przykład, nie wiem, e, czterech, chociaż też tu jest mały wolumen, to jest jedyna jego bariera tutaj, a później do pięć siedemdziesiąt lub sześć trzydzieści, ok? Czyli taka pięć i pół jest taka kolejna bariera tutaj dosyć silna, a później wolumen transakcyjny pięć siedemdziesiąt, więc um, obserwujcie E O S-a. Retest, pamiętajcie, retest i sprawdzenie, czy po prostu e, pójdzie do góry. Tutaj R S I, zobaczcie, jest bardzo wysokie. Co prawda jakby zmierza wszystko w kierunku wzrostu, ale podejrzewam, że może dojść to do cztery siedemdziesiąt, a potem zrobić e, retest. Ja na razie po prostu go przeboleję. No i mamy bohatera dzisiejszej tej całej akcji, Ethereum. Zobaczcie, jak Ethereum poszło ładnie w górę. E, w tej chwili nie jest bezpiecznie na Ethereum wchodzić. Spójrzcie, mamy już R S I wszędzie wysoko. Co prawda cały dzień te R S I tak było, ale no w tej chwili podejrzewam, że już jest bardzo dosyć późno na, na, taki, na taki support. I w tej chwili możemy sobie tylko obliczyć potencjalny spadek, więc Potencjalne spadki mamy tutaj na tej granicy, tu mamy support. Wątpię, żeby odbiło się do zero dwadzieścia trzy i od tak po prostu sobie zeszło. E, zawsze jak Ethereum zaczęło iść, zaraz sobie zobaczymy, mniej więcej średnią taką z tych e, dropów, no to wychodziło, że jest pomiędzy zero trzydzieści osiem a, a zero pięć, więc e, no tak mniej więcej e, to wygląda. Tutaj właściwie to może być ten ruch. No i tak właśnie tu wychodzi, więc jeżeli byśmy sobie mogli zrobić tutaj ten ruch i zaraz sobie go oznaczymy. No ja będę zainteresowany na Bybicie Ethereum, więc możecie obserwować Telegram, gdyż na pewno tam będę coś postował, jak już tylko czas mi się zwolni. Czyli mniej więcej ten poziom mnie będzie interesował, a także, a także ten tutaj, widzicie, jest linia i dodatkowo jest jeszcze opór i dodatkowo mamy kanał, który właśnie tutaj wychodzi, więc ten poziom też będzie mnie tutaj interesował. No i zobaczymy, jeżeli przebijemy ten dolny, no to znaczy, że spadamy do dołu i możemy do stu sześćdziesięciu dziewięciu się cofnąć, ale no jest dosyć bardzo napięta sytuacja na tym. No i nasz Ripple, kochany. Ripple w tej chwili, podobnie jak Ethereum, już yy, zrobił swoje tutaj. Ja już następnym razem usunę wszelkie te linie i inaczej to będę, będziemy troszeczkę yy, rozpatrywać, tak żeby czyściej było, bo tak akurat zapominam to wszystko yy, robić. Yy, jeżeli sobie tylko zobaczymy tutaj na, na tygodniówkę, ok, to w tej chwili mamy tutaj właśnie opór tej dwudziestki jedynki, ale na dniówce stała się ważniejsza sytuacja. Ripple przeciął dwusetkę, więc oficjalnie możemy powiedzieć, że na dniówce włączył się cykl do góry, czyli Ripple wychodzi. Ok. No oczywiście nie poleci od razu na księżyc, nie wiem, do czterdziestu czy tam do, nie mówię, że piętnaście dolarów, nie liczcie na to, ale po reteście i znowu e, Ripple może podnieść się. Jeżeli przebijemy tą barierę tutaj trzydzieści centów, no to drzwi otwarte na dalsze rzeczy. I jeszcze tutaj chciałbym Wam pokazać e, taką walutę jak N G, czyli gdzie jest N G, N G, N G, N G jest tutaj. Taka niczego sobie tutaj walutka, ok. Ale jeżeli spojrzymy sobie na tygodniówkę, to zobaczcie, to może być początek czegoś wielkiego. Patrzcie, ten fragment, zaraz ja tutaj to powyłączam. Zobaczcie, ten fragment i ten fragment są identyczne. Ja tutaj zaznaczę tylko kółkiem.
Ok. Tutaj możliwy cup and handle, tutaj możemy mieć cup and handle i tak jakby to robiło teraz retest. I mamy ten fragment. Ok, tutaj już możemy to wyrzucić. Do widzenia. Cokolwiek tutaj było. I ten poziom tak samo, do widzenia. Więc po tym strzał, jaki wykonał Enjin, był na poziomie sześćset procent. Po ostatnim strzale Icona, no ja bym obserwował e, Enjin Coin w tej chwili. To jest na tygodniówce, więc na tygodniówce mamy zwrot. Tutaj mamy teraz cofnięcie się, więc e, nie wchodziłbym zbytnio, poczekałbym, aż troszeczkę się to wyzeruje. Tutaj mamy zero energii, cykl do dołu. Poczekajcie, aż, aż spadnie mniej więcej do poziomu do poziomu e, tysiąca stu. Ja tutaj oznaczę, żebyście sobie mogli to potem zobaczyć. Większość tych rzeczy będę wklejał na Telegram, więc się zapisujcie. To będziecie mogli mieć po prostu te screenshoty na żywo. No i tak to właśnie wygląda. Enjin Coin może być właśnie w tej chwili kolejną petardą. W tej chwili Bitcoin rusza się do góry, więc no, wszelkie pary altcoin i Bitcoin będą po prostu spadały. No i przejdźmy sobie do wiadomości. Tutaj mamy jak zwykle na bankierze takie różne newsy, newsy, ale tutaj zobaczcie, znaczący przełom w pracy nad szczepionką, czyli tak jak mówiłem, pierw nagonka na właśnie ten wirus, a później mamy tutaj szczepionkę. Proszę bardzo, zaraz sobie przeładujemy. Coś wzrosło, czy coś nie wzrosło. No. I mamy tutaj właśnie całą, cały wysyp. Już powoli dostajemy się tutaj właśnie do Europy. Także, co ciekawe, spójrzcie. Ciekawe, spójrzcie, od dwudziestego mamy to, czyli jak dodamy czternaście dni, to mamy czwarty. Podejrzewam, że w przeciągu następnych dwóch, trzech dni powinniśmy zobaczyć wysyp chorych, gdyż będzie to druga fala tych zarażonych. Inwestycje w mieszkanie, czyli na Węgrzech, tak samo jak w Polsce, jest rozgrzane coś, tylko że tutaj właśnie rząd próbuje coś zrobić i obligacje plus, czyli kolejny jakiś tam wygrzeb rządu. No ale co, co o tym newsie jest ważne, to to, że rząd widzi problem właśnie tych rozgrzanych do czerwoności mieszkań i nie zaprzecza, że są ceny wysokie, natomiast u nas cały rok zaprzeczali, a teraz nagle okazuje się, że są drogie. No i mamy tutaj taki inny jeszcze newsik. Nagle skarbówka wyczyściła mi konto. I jest tu artykuł opisany jak babcia, która po prostu dostaje emeryturę na wyspach. Urząd Skarbowy, wiele się nie patyczkując, od razu zaczął konsumować jej podatek z jej emerytury. A jak zgłosiła to i dostała kasę, to yy, weszli tak samo na jej konto jej męża. Więc prawdopodobnie Większość, jak nie wszyscy, którzy właśnie mają emeryturę e, i pobierają ją na właśnie na wyspach, tu jest mowa o Wielkiej Brytanii, mają takie problemy, więc Urząd Skarbowy łoi, kasuje kasę ze wszystkich, ma to gdzieś. A pamiętaj, że w Polsce nie jesteś nikim ważnym, urząd jest najważniejszy. I na koniec tutaj jeszcze dla tych, co mają opory z kryptowalutą, było właśnie tutaj takie słuchanie publiczne i ten właśnie pan Emer zaczął punktować tutaj całą tą komisję tych ludzi, co sprawozdanie przygotowali i mówić o kryptowalutach i e, mówił, że jeżeli e, więcej konfiskujemy różnych nielegalnych krypt- tych e, kasy, a, a nie kryptowalut i że ludzie muszą mieć bezpieczeństwo oraz to, że nie należy ufać bankom. Także jest to oficjalne e, właśnie zderzenie e, polityk, polityki i krypto. Jeżeli myślicie, że krypto to nadal jakaś zabawa, to lepiej przejrzyjcie na oczy, bo jeszcze ten pociąg nie odjechał. Także trzymajcie się i na razie.